Pomyśl, ile razy w życiu spotkałeś się z odrzuceniem albo ile razy jeszcze się z nim spotkasz. Przejmowanie się każdym takim momentem może być ogromnym ciężarem. Dlatego ważne jest, abyś zrozumiał głęboką prawdę. Nie każdy cię polubi i nie każdego ty polubisz. W stoicyzmie kluczowe jest postrzeganie odrzucenia nie jako osobistej porażki, ale jako naturalnej części życia, nad którą nie mamy pełnej kontroli. Ta filozofia uczy, że prawdziwa moc leży w akceptacji tego, co jest poza naszym wpływem i skupieniu się na własnym, wewnętrznym spokoju i rozwoju. Dziś pokażę Ci, jak te dziesięć lekcji stoickich mogą Ci pomóc przetrwać i rozwijać się mimo doświadczanego odrzucenia. Zachęcam Cię do przeanalizowania każdej z nich i podzielenia się swoim doświadczeniem. Wyrzucenie z siebie uczuć i myśli pod anonimowością może być również cenną lekcją dla Twojej empatii i zrozumienia. Pokażę Ci, jak stoicyzm może Ci pomóc nie tylko przetrwać, ale i kwitnąć w obliczu wyzwań. Numer jeden. Zaakceptuj rzeczywistość. Zrozum, że decyzje innych osób są poza Twoją kontrolą. To może być trudne, ale kluczowe jest skupienie się na tym, co możesz kontrolować, czyli na swoich reakcjach i emocjach. Wyobraź sobie, że jesteś fotografem w trakcie sesji zdjęciowej. Nie możesz kontrolować warunków pogodowych ani oświetlenia naturalnego, ale masz możliwość dostosowania ustawień aparatu i kąta, z jakiego robisz zdjęcie. Tak samo jest w życiu, gdy spotykasz się z odrzuceniem. Nie możesz zmienić decyzji innej osoby, ale masz kontrolę nad swoją perspektywą i reakcją na tę sytuację. Zamiast skupiać się na czynnikach zewnętrznych, które są poza twoim zasięgiem, skoncentruj się na dostosowaniu własnego podejścia, aby uzyskać najlepszy możliwy wynik. Takie dostosowanie wymaga od ciebie elastyczności i kreatywności, ale też pozwala na zachowanie wewnętrznej równowagi i spokoju, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Twoja siła leży w opanowaniu własnego umysłu i reakcji. Skup się na rozwijaniu wewnętrznego spokoju, zamiast zadręczać się tym, co inni myślą lub robią. Praktykuj świadomość emocji i ucz się je akceptować bez nadmiernego reagowania. Gdy poczujesz, że odrzucenie wywołuje w tobie negatywne emocje, zastanów się, dlaczego tak się czujesz i jak możesz spojrzeć na sytuację z bardziej opanowanej perspektywy. Pamiętaj, że manipulacja czy stosowanie nieuczciwych metod w celu zmiany myśli lub zachowań innych jest sprzeczne z zasadami prawdziwej stoickiej mocy i kontroli, które opierają się na wewnętrznej równowadze, a nie na wpływaniu na innych. Twoja wartość tkwi w zdolności do panowania nad własnymi emocjami i reakcjami, co jest kluczem do stawienia czoła życiowym wyzwaniom z godnością i spokojem.
Numer dwa. Oczekuj nieuniknionego. Przygotuj się na to, że odrzucenie jest nieodłącznym elementem życia. W przeciwieństwie do pierwszej lekcji, tutaj skup się na mentalnym przygotowaniu na takie wydarzenia. Każdy z nas doświadcza różnic w poglądach, uczuciach, a nawet w oczekiwaniach, co może prowadzić do odrzucenia. Zamiast traktować odrzucenie jako coś niespodziewanego czy szokującego, przyjmij je jako naturalną część relacji międzyludzkich. Podobnie jak sportowiec trenuje, aby być gotowym na różne scenariusze w zawodach, tak ty możesz przygotować swoją psychikę na ewentualność odrzucenia. Nie chodzi o przyjmowanie pesymistycznego nastawienia, ale o rozwijanie realistycznego i odpornego stanu umysłu. Przyjmij, że różnice zdań i niezgoda są naturalne. Czasami po prostu nie pasujesz do pewnych osób lub sytuacji. I to jest w porządku. Stoicyzm nie jest o wpasowywaniu się i zadowalaniu innych, ale o podążaniu własną ścieżką. Gdy czujesz, że gdzieś nie pasujesz lub nie czujesz się doceniany, to czasami najlepszym rozwiązaniem jest odpuścić i szukać środowiska, w którym będziesz czuć się wartościowy i akceptowany. To przygotowanie umysłowe pozwala na szybszą adaptację i zdrowe przetwarzanie odrzucenia, gdy ono nastąpi. Pozwala to na spokojniejszą i klarowniejszą ocenę sytuacji, co ułatwia zarządzanie własnymi emocjami i reakcjami. Numer trzy. Rozwijaj odporność. Naucz się widzieć w odrzuceniu okazję do osobistego wzrostu i hartowania charakteru. W życiu nieuchronnie spotkasz się z sytuacjami, które nie pójdą zgodnie z twoimi oczekiwaniami. Możesz jednak wykorzystać te momenty jako szansę na budowanie własnej odporności emocjonalnej. Stoicka filozofia uczy, że nasza reakcja na wydarzenia zewnętrzne kształtuje nasze doświadczenie życiowe, a nie same wydarzenia. Gdy spotykasz się z odrzuceniem, zamiast postrzegać to jako osobistą porażkę, zastanów się, co możesz z tego wyciągnąć. Może to być lekcja w pokorze, okazja do zrozumienia swoich ograniczeń, czy też impuls do pracy nad sobą. Na przykład, gdy twój projekt zostanie odrzucony w pracy, zamiast skupiać się na rozczarowaniu, zastanów się, jakie umiejętności możesz rozwinąć lub poprawić. Może to być szansa na naukę nowych technik, poprawę komunikacji lub rozwijanie kreatywności. Każde doświadczenie, nawet negatywne, jest okazją do wzrostu. Przypomnij sobie, że odrzucenie nie definiuje twojej wartości jako osoby. Twoja wartość jest niezmienna, niezależnie od opinii innych. Skupiając się na rozwoju własnej odporności i przyjmując życie takim, jakim jest, możesz osiągnąć większy spokój i zadowolenie.
Numer cztery. Odkryj nowe perspektywy. Stoickie podejście do odrzucenia zachęca cię do odkrywania nowych perspektyw i ścieżek rozwoju. Każde doświadczenie odrzucenia może otworzyć drzwi do zupełnie nowego rozumienia siebie i świata wokół ciebie. Zamiast traktować odrzucenie jako koniec drogi, zobacz w nim początek nowej podróży. Może to być moment, w którym zdecydujesz się nauczyć nowego języka, zacząć nowe hobby, czy też zmienić środowisko, w którym się obracasz. Takie zmiany mogą prowadzić do odkrycia nowych aspektów twojej osobowości, a także do rozwoju umiejętności i talentów, które dotąd były ukryte lub niedoceniane. Wykorzystaj stoicką praktykę refleksji, aby zastanowić się, jakie nowe możliwości otwierają się przed tobą, gdy stare drzwi się zamykają. Czy odrzucenie w relacji może być szansą na głębsze poznawanie siebie? Czy zawodowa porażka może być impulsem do poszukiwania nowej, bardziej satysfakcjonującej kariery? Pamiętaj, że stoicyzm uczy, iż najważniejsze jest nasze wewnętrzne podejście i gotowość do adaptacji. Odrzucenie, choć bolesne, jest nieodłącznym elementem życia, który może stać się etapem pozytywnych zmian i osobistego rozwoju. Numer pięć. Odbuduj pewność siebie. Praca nad pewnością siebie jest szczególnie ważna po doświadczeniu osobistego odrzucenia, na przykład gdy ktoś, kogo darzysz uczuciami, nie odpowiada na nie w taki sposób, jakiego byś sobie życzył. W takich momentach kluczowe jest, aby nie pozwolić, aby jedno odrzucenie zdefiniowało twoje postrzeganie własnej wartości. Zamiast skupiać się na negatywnych myślach wynikających z tego odrzucenia, spróbuj skierować swoją uwagę na to, co w tobie najlepsze. Przypomnij sobie o sytuacjach, w których czułeś się pewnie, o swoich sukcesach, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Pamiętaj o swoich zaletach, które sprawiają, że jesteś wyjątkowy i wartościowy. Ważne jest, aby zrozumieć, że odrzucenie przez inną osobę nie jest miarą twojej wartości. Każdy ma własne preferencje i to, że ktoś nie podziela twoich uczuć, nie zmienia faktu, że masz wiele do zaoferowania. Skoncentruj się na akceptacji siebie i na rozwoju cech, które czynią cię dobrym partnerem, przyjacielem i człowiekiem. Praktykuj samowspółczucie i nie bądź zbyt krytyczny wobec siebie. Każda sytuacja odrzucenia może być lekcją i okazją do osobistego wzrostu. Poprzez budowanie pewności siebie będziesz lepiej przygotowany na przyszłe relacje, a także staniesz się bardziej odporny na wpływ odrzuceń, jakie mogą pojawić się na twojej drodze.
Numer sześć. Szukaj inspiracji. Kiedy doświadczasz odrzucenia, naturalne jest odczuwanie negatywnych emocji, takich jak złość czy smutek. Jednak kluczowe jest, aby te emocje przekształcić w coś konstruktywnego. Zamiast pozwolić, aby złość zdominowała twoje działania, wykorzystaj ją jako motywację do pozytywnych zmian. Jeśli zostałeś odrzucony w kontekście relacji międzyludzkich, może to być impuls do skupienia się na własnym rozwoju. Zamiast skupiać się na negatywności tej sytuacji, wykorzystaj tę energię do rozpoczęcia nowej aktywności, która przynosi satysfakcję i poczucie osiągnięcia. Może to być na przykład rozpoczęcie treningów fizycznych, które nie tylko pomogą ci lepiej się czuć fizycznie, ale również psychicznie. Pamiętaj, że najlepszą zemstą na odrzuceniu jest stanie się lepszą wersją siebie, nie przez szkodzenie innym, ale przez pracę nad własnym rozwojem i szczęściem. Każda sytuacja odrzucenia jest okazją do przewartościowania własnych celów i aspiracji. Zamiast poddawać się negatywnym emocjom, skup się na tym, co możesz zrobić, aby stać się silniejszą, bardziej spełnioną osobą. Szukaj inspiracji wokół siebie, w książkach, sztuce, przyrodzie czy w historiach ludzi, którzy przekształcili swoje wyzwania w siłę. Pozwól, aby odrzucenie stało się punktem zwrotnym, prowadzącym do nowych, ekscytujących rozdziałów w Twoim życiu. Numer siedem. Pomagaj innym. Przeżywanie odrzucenia często prowadzi do poczucia izolacji i samotności. Jednym z najlepszych sposobów na przeciwdziałanie tym uczuciom jest angażowanie się w wolontariat lub działalność społeczną. Działanie na rzecz innych może być nie tylko lekarstwem na twoje własne zmartwienia, ale także sposobem na znalezienie nowego celu i perspektywy. Skupienie się na pomocy innym, niezależnie od tego, czy jest to praca w lokalnym schronisku dla zwierząt, pomoc w organizacji charytatywnej, czy uczestnictwo w projektach społecznych, pozwala spojrzeć poza własne doświadczenia i zobaczyć większy obraz świata. Wolontariat daje również możliwość spotkania osób o podobnych wartościach i budowania nowych, znaczących relacji. Pamiętaj, że każde działanie na rzecz innych, bez względu na to, jak małe, ma wartość. Pomaganie innym może zwiększyć twoje poczucie własnej wartości i przynieść satysfakcję, że mimo własnych wyzwań jesteś w stanie pozytywnie wpłynąć na życie innych. Ta perspektywa może być nie tylko inspirująca, ale także przyczynia się do twojego osobistego rozwoju i poczucia spełnienia.
Numer osiem. Kultywuj wdzięczność. W świecie, gdzie często skupiamy się na tym, czego nam brakuje, stoickie podejście uczy dostrzegania i doceniania prostoty i piękna otaczającej nas rzeczywistości. W sytuacjach odrzucenia, zamiast skupiać się na negatywnych emocjach, odwróć uwagę ku prostym radościom życia. Zacznij od doceniania piękna natury, spaceru po lesie, wschodu słońca czy spokojnego wieczoru nad wodą. Te chwile mogą przypomnieć ci o wielkości i pięknie świata, który nas otacza. Następnie zwróć uwagę na małe przyjemności, takie jak ulubione danie, dobra książka, dobry film czy przyjemna muzyka. Pozwól sobie na chwilę radości i zadowolenia, ciesząc się tym, co jest tu i teraz. Stoicyzm uczy także, że wartość życia nie mierzy się tym, co posiadamy, ale tym, jak radzimy sobie z wyzwaniami. Przypomnij sobie, że nie jesteś sam w swoich doświadczeniach. Wiele osób doświadcza podobnych trudności i znajduje siłę, aby iść do przodu. Inspiruj się ich historiami i odwagą. Skupienie się na wdzięczności za to, co już masz, otwiera drzwi do głębszego zrozumienia bogactwa życia. Uświadomienie sobie, ile możliwości stoi przed tobą i ile osób jest silnych mimo trudności, może być motywujące. To podejście pomaga budować wewnętrzną siłę i odporność, umożliwiając ci stawienie czoła przyszłym wyzwaniom z większym spokojem i pewnością siebie. Numer dziewięć. Uczyń refleksję codzienną praktyką. Wprowadzenie codziennej refleksji do twojej rutyny może być nieocenionym narzędziem do radzenia sobie z odrzuceniem i budowania wewnętrznej siły. Poświęć kilka chwil każdego dnia, aby zatrzymać się i zastanowić nad swoimi myślami, uczuciami i reakcjami. Rozpocznij od zadawania sobie prostych pytań. Jak się dzisiaj czuję? Jakie myśli dominują w mojej głowie? Jakie wydarzenia lub interakcje miały wpływ na mój nastrój? Pozwól sobie na szczerość w tych refleksjach, akceptując wszystkie uczucia bez osądzania. Ta praktyka może pomóc ci lepiej zrozumieć, jak reagujesz na odrzucenie i inne trudności życiowe. Umożliwia identyfikację wzorców myślenia, które mogą wymagać zmiany oraz pomaga w kształtowaniu bardziej pozytywnego podejścia do życia. Refleksja nie musi zajmować dużo czasu. Nawet kilka minut dziennie może mieć znaczący wpływ. Możesz prowadzić dziennik, medytować lub po prostu spędzić chwilę w ciszy, kontemplując swój dzień. Pamiętaj, że celem refleksji jest lepsze zrozumienie siebie i swoich emocji, co jest kluczowe do stoickiego podejścia do życia. To narzędzie pomoże ci w budowaniu odporności emocjonalnej i w rozwijaniu umiejętności radzenia sobie z przeciwnościami losu.
Numer dziesięć. Zajmij się sobą. Skoncentruj się na rozwoju silnej, niezależnej tożsamości, która nie będzie zależna od akceptacji lub odrzucenia przez innych. Kluczowe jest tutaj zrozumienie i zaakceptowanie siebie, twoich wartości, przekonań i unikalnych cech, które czynią cię wyjątkowym. Zacznij od głębokiej introspekcji, pytając siebie, kim naprawdę jesteś i co jest dla ciebie najważniejsze. Rozpoznawanie własnych wartości, pasji i aspiracji pomoże ci stać się bardziej odpornym na wpływ opinii innych. Pracuj nad utrzymaniem spójności między tym, co mówisz, a tym, co robisz. Bycie autentycznym i wiernym własnym przekonaniom buduje wewnętrzną siłę i pewność siebie. Niezależnie od tego, czy spotykasz się z akceptacją czy odrzuceniem, pozostając wiernym sobie, budujesz solidny fundament dla swojej tożsamości. Celebrowanie swoich sukcesów i akceptowanie swoich niepowodzeń jako części procesu nauki i rozwoju również jest ważne. Pozwala to na ciągłe doskonalenie i rozwój osobisty, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Pamiętaj, że posiadanie silnej tożsamości to nie tylko wiedza o tym, kim jesteś, ale również elastyczność i otwartość na zmianę i rozwój. To dynamiczny proces, który wymaga ciągłej pracy nad sobą, ale który jest fundamentem do budowania odporności na odrzucenie i inne wyzwania życiowe. Przebrnęliśmy przez dziesięć stoickich lekcji, które oferują różne perspektywy na radzenie sobie z odrzuceniem. Każda z nich to cenna wskazówka na drodze do samodoskonalenia i wzrostu. Pamiętaj, że odrzucenie, mimo iż bywa bolesne, nie definiuje twojej wartości jako osoby. Jest to jedynie okazja do nauki, refleksji i rozwoju. Stoicyzm uczy nas akceptować to, co niezależne od naszej woli i skupiać się na rozwoju wewnętrznym. Te lekcje to dopiero początek twojej indywidualnej ścieżki. Niech będą inspiracją do dalszej eksploracji, uczenia się i rozwoju. Każde doświadczenie, nawet to trudne, ma w sobie ukryty potencjał do wzrostu. Stoicka mądrość wskazuje, że odrzucenie nie jest końcem, lecz momentem, w którym możemy wybrać nową, obfitującą w możliwości drogę. Podążaj więc śmiało, z ciekawością i otwartością, tworząc swoją unikalną, inspirującą historię.